Poranku. Chciałbym, żeby pan powiedział, czy jest jakaś recepta na budzenie się? Jaki to powinien być rodzaj muzyki? Od czego to zależy? To zależy od naszego pulsu, od rytmu serca. Ja się na tym nie znam, tylko chciałbym zapytać.
W muzykoterapii staramy się nie dawać takich uniwersalnych recept dla każdego odbiorcy.
Czy jest to czymś uwarunkowane?
Jak powiedziałem, szanujemy indywidualną wrażliwość. Niemniej są pewne jakby zalecenia fizjologiczne. Przecież rano jesteśmy jakby niezapisaną tablicą. Jesteśmy wyciszeni, mamy zwolnioną akcję serca, zmniejszone napięcie mięśniowe. Często sposób myślenia jest również bliższy relaksowi niż działaniom aktywnym. W związku z czym nie katujmy od razu biczem rytmu w szalenie szybkim tempie tego naszego organizmu. No oczywiście, jeżeli jesteśmy komandosami, strażakami, <laughs> mamy jakąś akcję, pracujemy w telewizji, to są również działania stresowe.
Czyli co, w rytmie, jakby w rytmie serca, w rytmie...
Tak, zacznijmy sobie od muzyki w tempie naszej porannej akcji serca, kiedy jesteśmy spionizowani. Natomiast kiedy leżymy w pozycji horyzontalnej, natomiast kiedy się spionizujemy, już nie straszna nam muzyka w szybkim tempie, dynamiczna i głośniejsza. Kiedyś pierwotnego człowieka budziły ptaki, budził szmer strumyka, rzadko burza.
Tak. Tak.
W związku z tym starajmy się szanować nasz system nerwowy z samego rana, ponieważ
Tak powiedzieć, dlaczego akurat jazz?
dlatego, że ten ładunek rytmiczny, który jest zawarty, szczególnie mówię o tym jazzie, który miał raczej
No właśnie, jazz nowoczesny czy jazz tradycyjny?
No raczej tradycyjnie.
Tradycyjny.
tradycyjny, ten jazz, który był charakteryzowany, że ma drive, że ma hot, że ma swing, że ma beat, te elementy są wykorzystywane w muzykoterapii. W muzykoterapii i w profilaktyce muzycznej. Muzykoterapia dla chorych, profilaktyka muzyczna dla zdrowych, czyli słuchających tej audycji.
I nie
Muzycznymi, prawda? Jedni z nas wolą ten, inni inny rodzaj muzyki. Strasznie trudno byłoby dogodzić wszystkim. Czy są jakieś takie kryteria, które mówią o tym, że jakiś rodzaj muzyki jest korzystny dla wszystkich?
Jeszcze dotąd nie udało się muzyki skomputeryzować. Jeszcze dotąd nie udało się ustalić takich sztywnych reguł, dlatego możemy powiedzieć w pewnym przedziale, możemy określić emocję zawartą w muzyce. Możemy powiedzieć, że z samego rana na pewno muzyka dynamiczna, w szybkim tempie, hałaśliwa jest dla większości nieznośna, ale znajdą się tacy odbiorcy, którzy powiedzą, a właśnie nie, właśnie na mnie to działa dobrze. I my...
Sygnalizuję, że będziemy mówić o muzykoterapii, czyli leczeniu muzyką, czy też zapobieganiu przy słuchaniu muzyki.
No właśnie, <clears throat> jeżeli mówimy o muzykoterapii, to mówimy o wykorzystaniu muzyki jako formy uzupełniającej prawidłowo prowadzone leczenie operacyjne, farmakologiczne, rehabilitacyjne, sanatoryjne, czy też uzupełniające psychoterapię. Natomiast jeżeli mówimy o profilaktyce muzycznej, to zwracamy się do szerokich słuchaczy, w tym sensie, tak, do każdego z nas, dlatego że zwracamy się do ludzi zdrowych.
Do każdego z nas. No bo to właściwie trzeba mieć jakąś wskazówkę.
Tak, no, główną wskazówką tu były sugestie pana doktora.
I w zasadzie to już wystarcza. Ja co prawda nie mam kontaktu z chorymi w takim stopniu jak pan doktor, ale grywam i grywałem koncerty dla słuchaczy, dla.
Z przyrodą czujemy się dobrze.
Tak, i właściwie muzykoterapia i profilaktyka muzyczna nawiązuje do tych tradycji. Na szczęście pozostał w nas taki atawizm, taka potrzeba przebywania na łonie natury i czasem zupełnie nieświadomie percepowania dźwięków tej natury. Pamiętam takiego pacjenta, który mówi, proszę pana, ja się muzyką nie interesuję, tam jakaś muzykoterapia, profilaktyka, to mnie nie obchodzi. Z rana najlepiej lubię sobie wyjść do ogródka, odetchnąć głęboko świeżym powietrzem, popatrzeć, jak ruszają się delikatnie gałązki na wietrze, posłuchać tego szumu wiatru w krzewach i przede wszystkim posłuchać śpiewu ptaków. Kraj budzi się teraz do życia, a wy tutaj proponujecie taką spokojną muzykę.
Bo to były zupełnie inne czasy.
Tak, ale muzyka niewiele się zmieniła, jeśli chodzi o poranek. To tak. Natomiast teledysk w warstwie wizualnej sugeruje poranne palenie papierosów, co jest już niewybaczalne z punktu widzenia profilaktyki.
Nie powiedział pan, panie doktorze, nawet niezdrowe, tylko wręcz absolutnie niewybaczalne.
Muszę tutaj... Prawidłowo powinny nas zbudzić dźwięki natury. I na przykład albo muzyka relaksacyjna, która jakby odpowiada tym dźwiękom, ale oczywiście rano nie mamy czasu na słuchanie, dlatego przy dźwiękach tej muzyki w pozycji horyzontalnej jeszcze w łóżku wykonujemy kilka ćwiczeń energetyzujących.
Czy takie, jakie słyszymy w tle?
Są to ćwiczenia izometryczne, polegające na przeciąganiu, rozciąganiu, napinaniu mięśni i przez te kilkanaście sekund jakby energetyzujemy się i nabieramy rozpędu. Ważne jest, żeby pionizacja ciała postępowała wolno, żebyśmy się gwałtownie nie zrywali. I później, kiedy już jesteśmy w pozycji stojącej, to możemy wykonywać swoje ulubione, podkreślam, ulubione ćwiczenia gimnastyczne. Ważne, żeby wykonywać je krótko, ale z przyjemnością, żeby to nie był jakiś wewnętrzny przymus, ale wtedy już bardziej wskazana jest muzyka aktywizująca, marszowa, z pogodną melodią. Jeśli ze słowami, to ważne, żeby te słowa były optymistyczne i zachęcające do wstawania.
Czyli dwa rodzaje muzyki. Na początek muzyka bardzo delikatna, muzyka, która nas delikatnie wprowadzi,
Tak, taka w sposób matczyny, żeby nas budziła, a później ta muzyka, która będzie aktywizowała nas.
a później dopiero muzyka ostrzejsza. O relaksie mówiliśmy o tym, co zrobić, żeby dobrze się rano obudzić, jakiej muzyki słuchać, ale nie mówiliśmy o konkretnych utworach muzycznych.
Utwory relaksacyjne możemy podzielić, oczywiście to jest podział sztuczny, na kilka grup. Pierwsza grupa, taka najpewniejsza, najtrwalsza, to są utwory z kręgu muzyki poważnej, dokładnie z kręgu muzyki romantycznej.
Ja stosuję od 20 ponad lat następujące kompozycje Siciliane Jana Sebastiana Bacha, melodię Krzysztofa Glucka, kołysankę Flisa w wykonaniu orkiestry Karola Teutsch'a, następnie utwory Roberta Schumanna, Marzenie, kołysankę op. 124 i Wieczorem w wykonaniu profesor Marty Gozdeckiej z Warszawskiej Akademii Muzycznej, Światło Księżyca i Marzenie, przepraszam, i Sonatę Księżycową Beethovena w wykonaniu Władysława Kędry. Następnie z muzyki rozrywkowej nagrania Fletni Pana George'a Zamfira, szczególnie melodia z filmu Bilitis, Mad Station, jest to transkrypcja Masneta, czy She Aznavoura w wykonaniu George'a Zamfira lub Richarda Balla. Z muzyki elektronicznej wykorzystuję Arktyczne Echa Vangelisa, Czekając na pana Kustorza Michel Jarre'a i ostatnio Oazę Marka Bilińskiego.
Muzykoterapii. Czy jest to wynalazek ostatnich lat, czy też leczenie muzyką znane było już wcześniej?
O nowoczesnej muzykoterapii możemy mówić dopiero od lat 50. naszego stulecia. Powstały takie dwie szkoły, amerykańska i szwedzka. Powstała również szkoła polska, to w dwóch ośrodkach, warszawskich i we wrocławskich.
A czy te szkoły czymś różnią się specjalnie?
One mają takie, powiedziałbym, bardzo wewnętrzne różnice, natomiast nawiązują do wspomnianych kierunków muzykoterapii. Natomiast
Mówiliśmy, spotykamy się już miesiąc i mówiliśmy wiele o muzyce relaksacyjnej. A zatem podsumujmy, ile, jakich działań wykonujemy przy właśnie muzyce relaksacyjnej.
Wbrew powszechnie panującym pozorom muzyka relaksacyjna to nie tylko tło do odpoczynku, do tego pełnego relaksu, to również bodziec do wykonywania spokojnych ćwiczeń oddechowych. Podkreślam spokojnych, ponieważ ten skuteczny oddech to jest spokojny, głęboki. Następnie ta muzyka zachęca do miękkiego ruchu, takiego kociego, mówię szczególnie w godzinach porannych. Jest to bezpieczny ruch, który może wykonywać każdy zmęczony człowiek, każdy pacjent. Następnie ćwiczenia izometryczne, te ćwiczenia, które spełniają funkcję odreagowującą, ćwiczenia rozciągające. Te działania stanowią formę pewnej korektywy. Często siedzimy w sposób nieprawidłowy albo koncentrujemy się oglądając telewizję, pracując przy komputerze, wykonując pracę biurową. Wreszcie muzyka relaksacyjna to forma uwrażliwienia, ponieważ za każdym razem powinniśmy słuchać innego relaksu. Tutaj przedstawiliśmy relaks poważny, relaks elektroniczny.
Spokojną muzykę rozrywkową i właśnie te różnorodne formy zachęcają do poznawania kolejnych rodzajów muzyki. Muzyka relaksacyjna to tło rozmowy taką, jaką prowadzimy, spokojnej rozmowy, kiedy nie musimy się przekrzykiwać.
I taką muzykę mamy właśnie w tle.
Tak, to jest klasyczny przykład. Wreszcie muzyka relaksacyjna może stanowić tło naszych działań umysłowych, z tym, że musimy wytestować sami na sobie, jaki rodzaj działa na nas mobilizująco w sensie takiej koncentracji umysłowej, a jaki powoduje chęć odpoczynku. Krytycznym Centrum Zdrowia Dziecka, gdzie mamy bardzo wiele różnorodnych grup z różnymi schorzeniami i we wszystkich tych sytuacjach muzyka jest dodatkiem, uzupełnieniem prowadzonego leczenia. Muzykę relaksacyjną i muzykę łagodnie aktywizującą. Muzyka relaksacyjna jest dla pacjenta na samym początku jako uzupełnienie premedykacji farmakologicznej i są to wybrane utwory muzyki poważnej, najczęściej muzyka romantyczna, nagrania muzyki księżycowej, nagrania nawet New Age albo bardzo, bardzo spokojne nagrania muzyki rozrywkowej.
Ze mnie przyprowadzone, a nie są tutaj do studia, które nie są...
Czy może pani przewidzieć?
Zespół, proszę Państwa, Lady Pank.
A nie, o, już zdradziłeś.
No i od razu patrząc na panów, powiedzmy, że panów nie znam i nie wiem, kto panowie są.
<laughs> A miałem, aha, bo miałem nie zdradzać.
I teraz po ubraniu zgadujemy, czy jest to makler?
A, właśnie.
Nie. Czy jest to urzędnik bankowy? Chwileczkę, dlaczego się śmieję? Przecież po ubraniu <laughs> możemy wszystko powiedzieć, prawda?
Doktor Maciej Kierył jest z wykształcenia anestezjologiem, ale jako hobby i taki drugi już zawód traktuje muzykoterapię. Jak to jest z tą muzyką, jak wpływa na nas?
Jest to wpływ bardzo różnorodny. Jeżeli słuchamy tego utworu rano, to działa on na nas negatywnie, bo nie zachęca nas do pójścia do pracy, do ubierania się. A jeżeli jest to utwór, który ma nas wprowadzić w okres wakacyjny, w czas relaksu, to jest znakomity, oczywiście pod warunkiem, że odbiorca akceptuje słowa i wykonawczynię. Na przykład na pacjentów, o czym warto, żeby panowie wiedzieli, leżących w sali dializ Centrum Zdrowia Dziecka, wasza muzyka spełnia tę funkcję, która powinna dla tych pacjentów spełniać. Właśnie odreagowującą, jakby tym młodym, ciężko chorym odbiorcom wydaje się, że są ciałem na waszym koncercie i wtedy te wszystkie, tak jak się nam kiedyś muzykoterapeutom tradycyjnym wydawało, że jakby ten moment takiego uszanowania, cisza, dializa i tutaj nagle właśnie nie muzyka relaksacyjna, nie to, co by nam się wydawało dorosłym akademikom, tylko właśnie ta muzyka, która odzwierciedla emocje i jakby Umożliwia przechodzenie cielesne w te miejsca, gdzie niestety ci młodzi ludzie nie mogą przyjść.
Dziękujemy Państwu bardzo. Trzeba słuchać muzyki, trzeba tańczyć, trzeba...
Ubierać się w hoflandzie, żeby tak ładnie wyglądać jak pani dzisiaj.
<laughs> Dziękujemy Państwu bardzo. Spotkamy się jeszcze przed 11.
Vai minha tristeza, diz a ela que sem ela não pode ser. Que uma prece ela regresse, porque eu não posso mais sofrer.
Dziękujemy bardzo.
Brawo, dziękujemy.
Grał dla Państwa Marek Biliński. Panie Marku, zapraszamy do nas. Chcieliśmy porozmawiać o muzykoterapii. Pan Marek Biliński i pan doktor Maciej Kierył, lekarz, anestezjolog i muzykoterapeuta. Panowie stworzyli wspólnie kasetę specjalnie przeznaczoną do muzykoterapii, prawda?
Niedokładnie. Jest to kaseta uniwersalna. Przede wszystkim jest to kaseta do słuchania dla każdego odbiorcy.
Ale to muzykoterapia była pomysłem przyświecającym.
Tak. Przed stworzeniem tej kasety ja stosowałem muzykę pana Marka z jego poprzednich kaset. I tak sobie pomyślałem, że skoro ta muzyka zastosowana przeze mnie w różnych sytuacjach profilaktycznych i terapeutycznych, ta nieprzygotowana, tak świetnie funkcjonuje w zestawieniu z pacjentem albo w zestawieniu ze zmęczonym, zdrowym człowiekiem, to jeżeli będą utwory niejako na zamówienie pisane albo aranżowane, będzie ona funkcjonowała. Antyczny i biblijny. I cała muzykoterapia współczesna w zasadzie bazuje na tych działaniach, bo na przykład rozpatrując rodowód antyczny, to wiemy, że takim idealnym szpitalem sanatoryjnym był kompleks w Epidauros, gdzie w II, III wieku przed naszą erą były możliwości odreagowania napięć podczas dopingu na stadionie, był kontakt z artystami, co jest bardzo istotne, że się uczestniczyło w akcie twórczym, przyglądało garncarzom, przyglądało rzeźbiarzom, wąchało się kwiaty, słuchało się zamorskich ptaków, które były specjalnie sprowadzane do Grecji z Afryki. Przyglądało się kaskadom strumieni i to wszystko oddziaływało, wyciszało pacjenta. Rodowód plemienny jest to rodowód bardzo aktywny w tych działaniach plemiennych Jest jakby potrzeba współuczestniczenia nie tylko w sensie słuchania, ale w sensie ruchu, w sensie tych działań aktywnych, które integrują całą grupę, co jest jednym z celów muzykoterapii. Natomiast ten kierunek biblijny, w Biblii mamy taką wzmiankę, król Saul wzywał pastuszka Dawida, aby ten mu grał na harfie, kiedy miał depresję, no jakby przywoływał działania bezpośrednie.
Słyszałam, że kolor ma niezwykły wpływ na odbiór muzyki. Czy to prawda?
Tak, kolorem wspieramy działanie muzyki, na przykład muzyka relaksacyjna, bardzo spokojna, ciepła muzyka. Odrabiania lekcji. Jeżeli możemy, to odrabiajmy lekcje bez muzyki, natomiast jeżeli już musimy, to nigdy przy głośnej muzyce, przy muzyce w szybkim tempie, ponieważ ona zachęca nas do ruchu i powoduje dekoncentrację.
Przed wejściem do studia powiedział nam pan, że słuchanie znanych utworów jest lepsze dla człowieka. Dlaczego?
Tak, dlatego że znany utwór nie przykuwa naszej uwagi. Zresztą mówimy często, że przyjemność rozpoznawania muzyki wynika właśnie z przyjemności rozpoznawania poszczególnych utworów. Często nucimy. Interesuje, to jest uspokojenie, następnie zrelaksowanie, działanie nasenne, poprawić może komunikację.
No i aktywizacja chyba, prawda?
Zaraz do tego dojdę, zaraz do tego dojdę.
Właśnie, bo nie tylko, bo gdyby zawsze wyłącznie nas usypiała,
Tak. Zaczynam od właśnie tych najspokojniejszych efektów działania muzyki. Następnie aktywizacja. Muzyka może działać katartycznie, czyli wyzwalająco, powodować pewien błogostan, pewien stan głębokiego zadowolenia. Pojęcie uspokojenia czy aktywizacji będzie w interpretacji każdego człowieka zupełnie inaczej wyglądało.
czyli trzeba znaczy to stosować indywidualnie, każdy dla siebie musi.
Dziś będziemy mówić o czymś tajemniczym, a zarazem jasnym i oczywistym, o leczniczym i uzdrawiającym wpływie muzyki. Co właściwie dzieje się z człowiekiem słuchającym muzyki? To pytanie chciałabym zadać doktor Elżbiecie Galińskiej, która jest muzykologiem i psychoterapeutą, oraz doktorowi Maciejowi Kieryłowi, anestezjolog i muzykoterapeuta.
Doświadczenie, a inaczej słucha człowiek, dla którego muzyka jest po prostu zabudowaniem przestrzeni czasowej.
Tak, ale czy to nie jest tak, że właściwie muzyka wpływa na każdego człowieka, niezależnie od jego wieku, kultury, okoliczności?
Tak, ale intensywność tego wpływu jest uzależniona od wrażliwości muzycznej. Z kolei ta wrażliwość jest kształtowana, przenoszona jest genetycznie i kształtowana jest już od samego początku, jeszcze zaczynając od uruchomienia mięśni pasa barkowego. Czyli na początku wykonujemy ćwiczenia, tak, krążenia ramion do przodu i do tyłu.
Krążenia barku do przodu.
Podniesienie pasa barkowego powoduje poprawę naszej sylwetki, od której zależy nasze nastawienie psychiczne i dobre samopoczucie.
Dzisiaj, jakie ćwiczenia oddechowe proponuje nam anestezjolog i muzykoterapeuta.
Przede wszystkim przypominam, że warto jest w ogóle w ciągu dnia kilka lub kilkanaście razy bardzo głęboko odetchnąć. Prostując sylwetkę w odcinku piersiowym, nabieramy dużo powietrza i wypuszczamy. Oddychamy oczywiście przez nos, ponieważ oddech przez usta jest nieprawidłowy i grozi nieżytem górnych dróg oddechowych. Przygotowujemy się do oddechu w różnych warunkach atmosferycznych. Następnie wykonajmy takie ćwiczenie, które już kiedyś Państwu pokazywaliśmy, oddychając przez jeden otwór nosowy. Ten typ ćwiczenia powoduje maksymalne rozszerzenie pęcherzyków płucnych w odcinku szczytowym i w kątach żebrowo-przeponowych. Również pierwszy kontakt z muzyką, jak przychodzimy na koncert, jesteśmy podekscytowani, jak przychodzimy na zajęcia muzykoterapii, czy też początek zajęć profilaktycznych.
Proszę pana, proszę nam powiedzieć, na czym polega właśnie muzykoterapia?
Muzykoterapia jest uzupełnieniem prawidłowego leczenia farmakologicznego, rehabilitacyjnego, operacyjnego czy sanatoryjnego.
Ach, jakie nazwy trudne.
My oczywiście nie możemy pokazać tutaj zajęć muzykoterapii, ale możemy pokazać zajęcia profilaktyki muzycznej i te zajęcia profilaktyki muzycznej zbliżone są do zajęć muzykoterapii, z tym, że oczywiście zajęcia terapeutyczne są bardziej pogłębione. Najlepiej będzie, jak sobie praktycznie to przećwiczymy. Prosimy na materiał.
Amerykański zakupiono frak. Amerykański zakupiono frak. Turkocze, ale mu kompresji brak.
Z Fundacji Dr Clown. Hasło naszego dzisiejszego poranka: czy uśmiech to najlepsze lekarstwo? Jest także pan dr Maciej Kierył z Centrum Zdrowia Dziecka i pan Andrzej Komorowski, psycholog, oraz pani Anna Czerniak, prezes Fundacji.
Dyżurowali Państwo przy telefonach. O co pytali nasi telewidzowie, a może czym się dzielili raczej z Państwem?
Przede wszystkim <clears throat> warto sprostować, że wszystkie działania i muzykoterapia, i doktor Clown jest to. Teraz te muszelki kładziemy na udach i uruchamiamy nogi i spróbujemy bardzo szybko biec. I właśnie przy tym ćwiczeniu wykorzystujemy waszą ulubioną muzykę techno. Do oddechu wykorzystujemy muzykę poważną, bardzo spokojną. I to jest działanie aktywne. Wtedy dopiero czujemy, że muzyka wychodzi z nas i my jesteśmy twórcami muzyki, a nie takimi tylko oglądaczami i słuchaczami. I takie właśnie ćwiczenia wykorzystujemy w muzykoterapii.